20. odcinek Quickloada to nasze kolejne małe urodziny. Jesteśmy już z wami od 5 miesięcy i widzimy się regularnie co tydzień. Cieszycie się? Jeśli tak, to zostańcie z nami do końca dzisiejszego odcinka. Pamiętacie jeszcze czasy MTV? Jeśli tak, to na pewno dobrze wiecie, jak to jest jarać się klipami muzycznymi. W najnowszym odcinku Szparagi od tyłu możecie zobaczyć, jak powstaje profesjonalny teledysk i dowiecie się, że dziewczyny można usłyszeć już nie tylko w sieci. A gdzie jeszcze? Wpadnijcie na ich kanał i zobaczcie sami. Dla niektórych kuchnia to ulubione miejsce w całym domu, ale innych przyprawia o istny ból głowy. Krojenie, obieranie, smażenie, nie każdy ma do tego talent. Właśnie dlatego istnieją na rynku różnego rodzaju gadżety, które znacznie ułatwiają codzienne obowiązki. Paulina z kanału Mamusia i Lilusia przedstawiła masę rzeczy, które koniecznie musimy wypróbować. Może i my w końcu pokochamy gotowanie, bo jedzenie jest naszą miłością od dawna.
Do 30 listopada przewidział, że jeżeli kupisz produkt i zjesz go nawet całego, będziesz miał w ręce paragon i te pudełko z tego produktu.
Znacie ciętego SWC? To youtuber, który nie bez powodu wybrał sobie taką, a nie inną ksywkę.
A następnie wrócisz do sklepu Lidla i po prostu powiesz, że chcę pieniądze, to klient oczywiście zwróci ci pieniądze, weźmie sobie kurwa śmieci i dzięki temu będziesz w stanie zaoszczędzić naprawdę grubą kasę.
Szymon mówi wprost, o czym myśli, często stosując mocne słownictwo, którego głównym celem jest podkreślenie szczerego przekazu. Z ostatniego odcinka dowiecie się, jakie Cięty ma zdanie na temat hipokryzji innych ludzi.
Cześć Karyna! Bo tu w Lidlu można pieniądze dawać, z powrotem dają nam.
Sprawdźcie vloga, ale tylko jeśli jesteście 18+.
Ubranko te...
Daily vlogi to filmy, które naprawdę bardzo lubimy.
Co tak na dole tutaj mam zapasowe rzeczy, rzeczy jakieś do testów, rzeczy, których jeszcze nie pokazuję, bo czekają na resztę przesyłki, sztuczne wężasy i tu jakieś są zapasy, ale to nie wygląda najlepiej.
Z nich możemy dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy związanych z ulubionym youtuberem, jak wygląda jego poranek, co lubi jeść lub jakie zdanie ma na konkretny temat. W towarzystwie wideo panny Joanny bardzo miło spędziliśmy kilkanaście minut i czas szybciej nam minął.
Chciałabym to jakoś lepiej ogarnąć i posprzątać. A w tej najniższej mam jakieś tam dokumenty, ja tutaj wam postawię.
Jeśli również macie ochotę na pozytywny przekaz, to pędźcie do Asi.
Zawsze jak będę miała jeszcze więcej
Na pewno mieliście choć raz taką sytuację, że chcieliście bardzo ze swoimi rodzicami lub młodszym rodzeństwem obejrzeć filmy na YouTubie. Jednak nie zawsze język i forma przekazu jest odpowiednia dla wszystkich odbiorców. Na kanale Broadkids TV nie musicie się takimi rzeczami martwić i śmiało możecie zasiąść wygodnie na kanapie ze swoją rodzinką i cieszyć się let's playem z Plants vs. Zombie. Gamerzy opanowali YouTube'a, ale wcale nie oznacza to, że nie ma w serwisie miejsca na przedstawicielki płci pięknej, które specjalizują się w let's playach.
Krukiem przecież. Dobra, teraz porozmawiaj z resztą. Kurczę, no i teraz jestem w szoku totalnie. Oni tu jakiś silnik budują ze zielonymi schodami.
Ania z kanału Niezapominajka udowadnia, że gamerki też mają moc.
Pewnie dlatego to łączy się wszystko ze Sparkiem, ale o matko, to mi głowę rozwala totalnie.
Dreamfall Chapters to przygodówka, z której youtuberka nagrała już ponad 30 odcinków, więc jeśli nie interesują was seriale telewizyjne, to śmiało możecie wkręcić się w niezapominajkową sagę.
<laughs> Ale coś się zaczęło powoli wyjaśniać.
Teraz rzecz, która jest niesłychanie dla mnie zaskakująca, mianowicie to, że ktoś chce mnie czymś obdarować.
Najlepsze w prowadzeniu Quickloada jest to, że zawsze możemy liczyć na was. I tak było też w tej sytuacji.
W ten sposób, w postaci na przykład jakiegoś prezentu, albo rysunku, albo czegokolwiek, nie wiem.
O kanale Marcina Mazura dowiedzieliśmy się właśnie z komentarzy pod naszym ostatnim filmem.
Chcecie przysłać jakieś paczki. To już jest
Jaka jest największa zaleta, którą możecie zauważyć u youtubera? Przede wszystkim to, że Marcin zwraca się nie do wszystkich widzów, a do każdego z osobna. Dzięki temu każdy może poczuć się tak, jakby rozmawiał ze swoim najlepszym kumplem przy dobrej kawie czy piwie. Mega polecamy i zaczynamy subskrybować. Wszyscy CS-owcy na pewno bardzo dobrze znają Pewora i obserwują jego kanał w sieci. Widzowie najbardziej cenią w youtuberze jego niesamowity skill, który przejawia się w każdym wideo. W filmie, który pokazujemy wam dzisiaj, nie jest inaczej, więc na pewno spędzicie z Peworem miło czas i sporo się od niego nauczycie. To już jest koniec. Ale nie, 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 wcale nie jest tak, że dalej nie ma już nic. Przecież widzimy się dosłownie za kilka dni w nowym odcinku. Do tego czasu klasycznie prosimy was o podsyłanie nam swoich propozycji. Trzymajcie się ciepło!